Uwaga. Teraz niektórzy nie wiedzą, może nawet nikt nie wie, ale była duża podpowiedź. Uwaga, od razu poszukujemy światła. Ktoś nam tutaj daje światło jakieś jeszcze takie dodatkowe, ale to chyba nie o to nam chodzi. Czy ktoś widzi światło, które by przenikało z witraża? O, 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 o. I co tam widać dzisiaj?
Takie, żeby, takie, że taka chyba kula albo coś. I na tym jest taki patyczek i uwiązane takie woreczki.
Tak, jest taka kula, uwiązany jest patyczek i uwiązane są woreczki, a gdybyśmy to zastosowali do podpowiedzi, którą podałem wcześniej, to jest tam... Co to może być? Taki patyczek z woreczkami.
Waga.
Waga. Tak jest. Dzisiaj mamy wagę. A ciekawe, z czym ta waga może być związana? Jak ta waga jest związana z sercem Pana Jezusa? Czy uda nam się odczytać, czy nie za bardzo przy tym świetle? Ktoś widzi? Mówią, że nic nie widać. Tak, serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą. Ojciec Przemek miał wczoraj rekwizyty, to i ja mam. Wziąłem sznur od jego kotwicy, jeszcze przyniosłem coś więcej. Chodźcie, to coś wam pokażę. To naprawdę ciekawe będzie. Śmiało. Będzie zagadka. Mamy sznur i mamy nić. Czy ktoś z was ma w domu ptaszki? Nie macie ptaszków w domu?
Mam taczkę.
Kaczkę, tak? Taczkę? Czy kaczkę? Może Jezusa pomoże. Nie. Dobra, to bez względu na to, czy mamy ptaszki, czy nie, to wyobraźmy sobie, gdybyśmy mieli na przykład skowronka, może być skowronek albo kanarek. I gdybyśmy tego kanarka przywiązali tym sznurkiem i tą nicią drugiego kanarka. Czy kanarek poleciałby w górę, gdyby był przywiązany tym sznurem?
Chyba nie. Trochę by się wzbił, ale wyżej by nie poleciał. A gdybyśmy przywiązali tą nicią, tak? Zerwałby ją? No zobaczcie, czy to tak łatwo by zerwał kanarek taką nić. Zobacz. Poleciałby, czy nie? Zerwałby nić? No dobrze, to w takim razie, skoro tą by zerwał, a tą by zerwał? Ale kanarek <laughs> chyba jest słabszy od ciebie. <laughs> Miała być taka silna. A chodziło o to, że tak naprawdę to nie ma różnicy, czy kanarek byłby przywiązany to, tym sznurem, czy tamtą nicią, bo mając, wydaje mi się, że kanarek nie ma tyle siły, co terenia i ani w żadnym wypadku by się nie wzniósł w górę, tylko by sobie siedział na dole. Wzbiłby się tylko na taką wysokość, jaką by pozwoliła długość sznura czy nici. Mówię o ptaszku przywiązanym sznurkiem lub nicią, bo on taki przykład zadał święty Jan od Krzyża, święty, którego dzisiaj wspominamy. Jak zauważyliście, nie jestem na fioletowo, jak zazwyczaj, tylko na biało, to znak, że wspominamy świętego. I tym świętym właśnie jest Jan od Krzyża. I on właśnie podał taki przykład z ptaszkiem, że to nieważne, czy jest przywiązany wielką nicią, sznurem, bo i tak nie poleci. I co chciał nam przez to powiedzieć? Między innymi, jakbyśmy odnieśli do naszych witraży, to jeżeli my, bo każdy z nas jest takim ptaszkiem, czy to tu z przodu, czy z tyłu, ptaszkiem lub ptakiem, ale jeżeli jesteśmy przywiązani, czy to sznurem, czy nawet nicią, to nie wzniesiemy się w górę. Możemy z dołu patrzeć, jak światło przebija się przez witraże, ale gdybyśmy się chcieli wznieść i połączyć z sercem Pana Jezusa, to się tam nie wzniesiemy, bo każda, nawet najcieńsza nić będzie nas trzymać. I po to przychodzimy na roraty, po to się zachęcamy wzajemnie, żeby być blisko Pana Jezusa, żeby On codziennie odcinał wszelkie nici, które ewentualnie nas do czegoś wiążą. Do tych nici i sznura jeszcze wrócimy, ale myślę, że czas się przyjrzeć jeszcze temu, co było na witrażu, prawda? Kuba opisał wszystkie szczegóły, ale tam jeszcze troszkę zostało. Spróbujemy. Jest. Podejdźcie. Czy widzimy jeszcze coś więcej, oprócz tego, co już zostało?
Dzban.
Dzban. Bardzo dobrze, bo chciałbym, żebyśmy od dzbanu zaczęli. Dzban z czym nam się kojarzy? Mamy jakieś pierwsze skojarzenia?
Jest taka przypowieść w Księdze Królewskiej, że prorok Eliasz poszedł do ubogiej wdowy i poprosił ją, żeby upiekła mu chleb. A uboga wdowa powiedziała, mam w dzbanie tylko odrobinę mąki i tylko trochę oliwy w baryłce. I jakże ci mogę upiec? Ale w końcu powiedziała, dobrze, upiekę, a później pomrzemy. A prorok Eliasz jej wtedy powiedział, nie, jeśli to zrobisz, to mąka z dzbanu nigdy się nie skończy i oliwa z baryłki nigdy się nie wyczerpie, dopóki nie spadnie deszcz na ziemię. I tak się właśnie stało, że w tej baryłce cały czas była mąka, dopóki deszcz nie spadł na ziemię. Mamy dzban, taką skarbnicę. Czy wy macie w domu jakiś skarb, skarbnicę, gdzie trzymacie cenne rzeczy? W dzbanie, w skrzyni, w sejfie macie coś takiego? A macie cenne rzeczy?
Ja mam taki mały portfelik.
I w małym portfeliku trzymasz cenne rzeczy, czy mały portfelik trzymasz czymś? Jak w dzbanie mamy te woreczki, to się nazywają jak? Wiecie, na wadze? Szale. Żeby szale były tak poziomo, to jaki muszą mieć ciężar? Podobny, a dokładniej mówiąc taki sam. Pamiętamy, jakie było wezwanie serca, podpisane, jak było, jak było podpisane serce? Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą. Co to znaczy być sprawiedliwym? Kojarzy wam się to dobrze czy źle?
Dobrze.
Czyli jak zrobimy coś dobrego, będzie nagroda, jak zrobimy coś złego, będzie kara, tak? I cały czas wam się dobrze kojarzy? Czy lubicie być karani? Czyli ta sprawiedliwość taka jest dobra czy niedobra?
Dobra.
Nawet gdy jest czasami kara? Byłeś, Kuba, kiedyś ukarany? I dobrze ci wtedy było? Ale sprawiedliwość jest dobra mimo wszystko. Pięknie. Sp-
Jest sprawiedliwa.
Sprawiedliwość jest sprawiedliwa. Tak jest.
To można by wytłumaczyć, bo ta skarbnica jest sprawiedliwości, miłości pełna, że Pan Jezus, ponieważ każdego z nas kocha, to jak dobry pasterz poszukuje swoich owiec. I tutaj przejawia się Jego miłość. Ale czasami jak znajdzie jakąś owcę albo znajdzie nas, to widzi, że żeśmy się gdzieś pobrudzili trochę, nie jesteśmy czyści. I wtedy Pan Jezus chce nas umyć. I bierze na przykład pumeks. Czyż dobrze używać pumeks? I mocno trze naszą skórę. I można powiedzieć, że to jest jakby pewnego rodzaju kara. Bo boli, tak? Ale to prowadzi do tego, żeby nas oczyścić, żebyśmy byli czyści. Czyli sprawiedliwość Pana Jezusa zawsze jest dobra, jak powiedziała Zuza, bo jest sprawiedliwa. I z jednej strony Pan Jezus nas poszukuje, a z drugiej strony jak się coś złego wydarzyło, to dopuszcza pewną karę, ale tylko po to, byśmy na nowo stali się czyści, tak jak byliśmy na początku. I przypomina mi się jeszcze jedna przypowieść Pana Jezusa o takim człowieku, który szukał skarbu i jak znalazł ten skarb, to sprzedał wszystko, co miał i nabył tą rolę. Słyszeliście o takiej przypowieści? I można powiedzieć, bo jest takie przysłowie, że czasami stawiamy wszystko na jedną szalę. To znaczy, mając jakąś wartość, coś jest dla nas bardzo cenne, ale jesteśmy w stanie to poświęcić, aby zyskać coś innego. I ten człowiek, który poszukiwał skarbu i znalazł ten skarbiec, sprzedał wszystko, co miał wcześniej i nabył tylko ten skarb. I jak jesteśmy na roratach, czy to dziś, czy przez kolejne dni, to tego nas Pan Jezus uczy, że żeby zdobyć Jego skarb, żeby być blisko Jego, to musimy nieraz poświęcić bardzo wiele różnych rzeczy. Bo największy skarb właśnie jest w Nim. Jak ten dzban, który jest pełny i jak mąka w tej baryłce, którą miała wdowa, która się nigdy nie wyczerpuje. I o to prośmy dziś Pana Jezusa, byśmy znaleźli ten największy skarb, którym On jest sam. I byśmy również tym skarbem potrafili się dzielić z innymi. I na to byśmy rozpoznawali, jakimi być może sznurkami, nitkami, czy czymkolwiek jesteśmy przywiązani do jakiejś rzeczy, by z pomocą Pana Jezusa by nam się to wszystko udawało zrywać i jak ptaszki latać w górę, by zbliżać się do Pana Jezusa. Na to przyjmijmy Boże błogosławieństwo.